Hej, cześć, witajcie, z tej strony Wektor, a dzisiaj gramy sobie w Dying Lighta. No i biegniemy się przedstawić Raisowi, bo tak trochę już nie mamy wyjścia. W poprzednim odcinku eksplorowaliśmy sobie i zrobiliśmy sobie e, questa e, w nocy od e, takiego jednego gościa, nie pamiętam jak on się tam nazywał. Dobra, biegniemy. Dobrze, wracamy i biegniemy sobie dalej. No są takie cięcia co chwilę, ponieważ pomagam koledze, który bardzo potrzebuje pomocy, więc co jakiś czas mogą być cięcia po prostu. Ale nic nie stracicie, bo ja robię cięcie i zatrzymuję grę, więc nic nie stracicie. Na dobrą sprawę. Eee, eee, potwieramy sobie autka. O, tu nic nie ma. Słabo trochę. Trochę słabo. Może tu coś znajdziemy. Bagażnik nie jest trześniak, nie jest trześniak. Zamknięty, jest zamknięty. O, alkohol, ładnie. Czego wy tak pilnujecie? Jak to nic nie ma. Biegniemy do kompleksu Raisa, który już stąd widać.
Okej, Rahim, jestem.
Upewnij się, że cię widzą i wiedzą, kim jesteś. Podkradanie się do nich jest kiepskim pomysłem. Łatwo dostać kulkę.
No i wskocz.
Życz mi powodzenia, mały.
Powodzenia, ziom. Przyda ci się.
Nie strzelaj!
Ręce do góry! Czego tu szukasz, matkojebco?
Przyszedłem spotkać się z Raisem. Wysłał mnie Brecken.
Brecken? Ten dupek z wieży? Dobra, czego on kurna chce?
Przyszedłem dobić targu.
Jakiego targu?
Takiego, jakiego dobija się z Raisem, a nie z jego przydupasami.
Dobra, przepuśćcie go. To może być nawet zabawne.
O, ale mu powiedział. Ale mu powiedział.
Jak długo się przyjaźnimy, Osman? Przyjaźnimy się od bardzo dawna. Dlatego też tak mnie zaskoczyło, że chciałeś okraść mnie!
Czy ja cię już gdzieś nie widziałem?
Dam ci teraz wybór. Bardzo prosty.
No i widziałeś.
Prawa ręka czy lewa? Lewa! Hmm. To była moja lewa czy twoja lewa?
Widać, że przychodzisz z wieży. Czego chcesz?
Chcę dobić targu.
Targu. Za antyzynę pewnie. Przycisnęło was. A co oferujesz w zamian? Hm? Twoje usługi? Twoją lojalność? Potrzebne mi jest i to, i to.
Gadaj z Karimem. To jeden z naszych. Zrób to, co ci powie, a Rais zastanowi się, czy dać wam trochę antyzyny. Rozumiesz?
Chyba nie mam wyboru.
Domyślny.
O, możemy sobie wziąć tą broń? Możemy? Możemy, no i fajnie. Ten nóż już jest naprawdę koks bronią. Eee, on niby zadaje czterdzieści, ale odcina kończyny. Eee, także za gaz rureczkę sobie go weźmiemy. No i musimy z Karimem pogadać. Bić się trzeba mu na rejon.
Rozmawiałem z Raisem. Jade ma rację, to psychopata. To właśnie on wystawił do wiatru G R E. A teraz muszę robić, co mi każe. Nie tylko dlatego, że mam taką misję, ale też dlatego, że ma ogromne zapasy antyzyny. Pieprzony wirus.
No tak. No to idziemy do Karima. Co to za strzały tam są?
Chcesz do nas przystać? Bez jaj.
Jesteś wreszcie. Rais mówił, że przyjdziesz. Jestem Karim.
Crane.
Amerykanin. Mam wujka w Stanach, w Teksasie. Jesteś z Teksasu? Jesteś kowbojem?
Jestem z Chicago.
Dobrze, panie Capone. Będziemy w stałym kontakcie radiowym. W ten sposób będę mieć pewność, że idziesz tam, gdzie powinieneś.
Czyli gdzie dokładnie?
Wleziesz dla mnie na wieże antenowe i powłączasz modulatory krótkofalowe. Większość moich ludzi jest zbyt wolna, gruba lub nawalona, by wspiąć się na wieżę i nie skręcić sobie karku.
Jak to zrobię, dostanę antyzynę?
To umowa między tobą a Raisem. Ja się nie będę wypowiadać w jego imieniu. Po prostu nie spieprz tego. On źle znosi rozczarowania.
No to prawda. On bardzo źle nosi rozczarowanie, ale, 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 ale. Tu jest sklepik. Kij do krykieta, młotek dekarski, kij baseballowy. Hmm. No nie ma, no nie ma nic fajnego. Umówmy się, nie ma nic fajnego. Totalnie nic fajnego nie ma. Eee, młotek lekarski tyle kosztuje? Wow. Wow, normalnie nie wierzę. Zobacz, kosztuje mniej.
Dobrze, yy, sprzedajmy sobie dwa klucze nastawne. No i czy coś jeszcze, czy coś jeszcze? No nie. No nie, no. Kupmy sobie wytrychy. A nie, to są moje wytrychy. Dobra. Nieważne. Sprzedałbym sobie wytrychy. Lipa by była trochę. Dobra, to wychodzimy stąd. No i idziemy robić te questy dla Raisa.
Spotkałem osobnika imieniem Karim. Jest chyba kimś na kształt majordomusa Raisa, a przynajmniej przydupasem numer jeden. Karim polecił mi naprawić dla Raisa kilka anten. Nie ma to jak być chłopcem na posyłki.
Hmm, przydupas numer jeden. Ładnie powiedziane. Boże, rozwaliła mnie ta kwestia. Przydupasem numer jeden. Hello. A, dobrze, to biegniemy. Zadania się same nie zrobią, co nie? Weźmiemy sobie. Aha, tu jest pierwszy ten cel, a ja muszę... Nie, tamtędy bym sobie wszedł? Czy ja tędy wskoczę? Pewnie, że wskoczę. O, kontaktowałem do G R. Posłuchajmy, co mają nam do powiedzenia.
Crane.
Raportuj.
Spotkałem Raisa. Nie ma wątpliwości, że to Sulejman. To psychopata. Z bezwzględnego polityka zmienił się w pieprzonego wataszkę.
Czy wie, że pracujesz dla nas?
Nie, wziął mnie za kolejnego gościa z wieży. Właśnie odwalam za niego brudną robotę, za którą ma mi dać antyzynę.
Zrozumiano. Dalej wykonuj jego polecenia. Pamiętaj, potrzebujemy tego pliku.
Super. Bez odbioru.
O, otrzymuję nowy strój, fajnie. Aha. Nie, ten kij baseballowy strasznie ciężki jest coś. Wydaje mi się, że młotkiem dekarskim bym mógł szybciej zabił. Szkoda, że nie sprzedają tasaków. Dobra, trzeba znaleźć antenę. Biegniemy, biegniemy.
Hej, Capone, jesteś gotowy?
Lecimy, nie śpimy.
Co dokładnie mam zrobić?
Komunikacja radiowa nie działa najlepiej w strefie kwarantanny. Te modulatory wzmocnią sygnał, pozwalając Raisowi kontaktować się z posterunkami w odległych częściach miasta.
Nie tylko Rais na tym skorzysta.
Być może, ale cesarz musi kontrolować swoje imperium.
Tak, cesarz. Jasne.
No niby Rais ma takie mniemanie o sobie, ale no. Ech, tak naprawdę żadnym cesarzem to on nie jest. Co na co najwyżej psychopatycznym idiotą. Taka prawda. On jest psychopatą. Aha. Wy, bo ja robię dla was misję. Wy będziecie się ze mną bić. Dobra. Czemu? Dobra. Trzeba odejść. Tych, no chodź. No chodź. Właśnie dlatego to jest taka świetna broń. Bo odcina głowy. No gdzie jesteś? Powiedz mi, gdzie się schowałeś? Nie, bo nie chce mi się cię szukać. Członek patrolu uciekł. Tu prąd jest. I mnie porazi. Siema. No nie, no nie mów, że on, że on mi nic nie zrobi. Ta. Chłop se stoi. No nie wierzę. O, nożyk. No chłop se stoi, no. Patrz ta. Chłop se stoi, ma mnie gdzieś. Kolejny? Chłop se stoi, miał mnie gdzieś. No cóż, biegniemy do anteny.
Karim, jestem przy pierwszej antenie.
Jeśli antena nie ma zasilania, musisz je włączyć. W małym budynku u podstawy nadajnika znajdziesz włącznik.
Aha. No i plunie mi prosto w twarz.
Hej, czemu się drzesz?
Wrzeszczę, bo jakiś zarażony popapraniec z flakami zwisającymi z gardła właśnie się na mnie zżygał.
To cię tłumaczy.
Nie. Odejdź. <gasps> Ło! Co to to ma być? Odejdź! Mogę to wysadzić? Nie mogę.
No nie. No i fajnie. Się wysadzają. Podoba mi się to, że oni się sami wysadzają. Powiedz mi tylko, że żaden viral tu nie przybiegnie. Ukradziono zrzut. Możesz wreszcie to otworzyć. O kurde. Co tu jest? Oj, przepraszam pana. Ale niestety dzisiaj się nie pobawimy. Możesz mnie użyć to.
Dobra, włączone.
Dziękuję.
Dobrze, a teraz zasuwaj na górę.
Kurde, znowu. Oj, bo trochę nie działa mój perk. Dobra. Wskakujemy sobie na górę. Szczerze myślałem, że te misje będą krótsze, a to nie jest pierwsza antena. Oj, oj, oj. Czyli tędy. Czyli teraz tędy. Tędy. Dobra, i teraz musimy sobie przejść tędy. Wskakuj. Crane, wskakuj. Dajesz. Wiem, że mam niewykorzystane punkty umiejętności, gro, nie musisz mi o tym dziesięć razy, tysięcy razy przypominać. O, jeszcze zwinność. No i super. Eee... Oj, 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 oj. Czy dla mnie prioryte-, priorytetem w tych, w tych punktach będzie zbadanie kotwiczki? Bo ona jest mega potrzebna. Znaczy ona nie, że jest mega potrzebna, a jest mega przydatna. Szczególnie do uciekania przed... Y... Siema. Już? Już? No jeszcze, no to już.
Szlag by to. Karim! Ktoś zdążył to rozebrać na części. Nie ma tu czego włączać.
Cholera, tego się obawiałem. Dobrze, przejdź do następnej wieży. Jest niedaleko stąd. Zjedź po linie i kieruj się na wschód. Zobaczysz ją.
No dobrze, zjechałem po linie i kierujemy się na wschód. Pięknie.
Jeszcze, o kurde, no, chłop ma problem, muszę mu pomóc. Po prostu muszę mu pomóc, no. Mam nadzieję, że to nie są ludzie Raisa. Coś mówiłem o ludziach Raisa?
Nie twoja sprawa, kurde jest.
Masz po ryju. Ała. Daj mi to. No, dzięki, że wybrałeś te noże, te gwiazdki do rzucania. Siema. Dawaj, H. No, uleczyłeś się, Crane. Dzięki. Dzięki, fajnie, że się uleczyłeś.
Koniec z tobą, słyszysz?
Dobra, dajcie mi te dekarski. Dobra, odbiegnij, Crane. Dawaj, skocz tu.
Tu jestem, no dawaj. Spróbuj szczęścia.
Spokojnie, spokojnie. No, spróbuję szczęścia, ale daj mi się odregenerować.
Gdzie się wybierasz?
Elo. No, co?
Tylko mnie bardziej wkurwia.
Ty mnie wkurzasz, chłopie. Oj, oj, oj.
Gdzie się wybierasz? Nie skończyliśmy jeszcze.
A apteczek pójdzie.
Wypatroszę cię, skurwielu.
E, chłopie, uważaj ze słowami, co?
To kurwa bolało.
Bardzo dobrze, że bolało. O to chodzi. O to chyba bo chodzi, że ma boleć.
Dalej, znikaj!
Chłopie. Odejdź. Bo w lampusiarę dostaniesz.
Tak, dobry wybór. Pierwsza, zanim spuszczę ci poważny wpierdol.
Jasne. Uważaj, bo się popłaczesz zaraz.
Tylko na tyle cię stać?
Jeszcze wiral. No nie wierzę. Czemu do mnie się kleisz?
Twój koniec.
Chłopie!
No cholera!
Ten się ogarnij.
No cholera!
Czemu ty...
Tylko mnie bardziej wkurwia.
O, nareszcie.
Dobra, wstawaj. Pie... Wstawaj, typie, bo...
Dzięki. To bydle na pewno by mnie zatłukło.
Szkoda tego. Kurde. Czekajcie, Z W. Dobrze, wracamy. Dla was to była króciutka przerwa, dla mnie była trochę dłuższa. Niestety. Albo istety, nie wiem. Ale musiałem odejść na chwilkę od komputera. Także zrobimy sobie tego questa z tymi antenami.
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
Pomyśl raczej, co zrobisz, jeśli zawiedziesz Raisa. Prawidłowa odpowiedź brzmi: zginiesz paskudną śmiercią.
No, skończymy tego questa i będziemy kończyć odcinek, ponieważ mamy już dziewiętnaście minutek. A wy nie lubicie długich odcinków, tego co widzę. Dobra, biegniemy do tej anteny. Tam jest, już niedaleko. O! Wow, udało się. Biegniemy, lecimy, nie śpimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Daj mnie kij baseballowy. Najlepsze są bronie ostre. Yy, ponieważ zadają najwięcej obrażeń. Tu się najłatwiej jest zabić.
Karim, jestem przy drugiej antenie. Płot jest pod prądem. Chyba ktoś jest w środku.
To pewnie Aleksiej i pewnie też jego syn Christof. Jak dla mnie są dość męczący. Nie pozwól, by cię zatrzymali. Musisz dostać się do środka i włączyć ten nadajnik.
Czego kurwa chcesz?
Muszę się wspiąć na wieżę.
A na jakiego wała chcesz to robić?
Rais mi to zlecił.
Rais, <laughs> nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz, dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
Co? Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę? Ej, idź, idź.
No tak.
Ja już dłużej nie mogę.
Weź, że japę zamknij, co?
W dupie mam, że ktoś słyszy.
Christof, co się z tobą dzieje? Chcemy zostać wśród żywych.
Tato, to są mordercy.
Tak, to mordercy. No i pracujemy dla nich. Jesteśmy przez to bezpieczni.
No tak, tak im się tylko wydaje.
Za dużo myślisz, jadaczko, Christof. Zacznij używać łba, bo nas obu tu pozabija.
Chociaż, no tak, tak mi się wydaje. Chyba tutaj później wbiją ludzie Raisa i chyba zabiją, z tego co pamiętam.
Znaczy nie, nie synka, bo ten synek to on pójdzie do wieży pracować. Rahim osobiście da mu, przydzieli mu misję. No i to się źle skończy, będzie trzeba go uratować. Więc taki malutki spoiler. E, tu sobie przejdźmy.
Mam nadzieję, że warto było się wspinać.
No jeszcze nie, jeszcze możesz mieć do nadzieję tylko, a, ale... Oj, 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 oj. Gdzie ja tu, tu muszę skoczyć? Tak. Gitara. Tu jest. No i ładnie.
Przekaźnik jest w porządku. Oby było warto. Hej, Karim, drugi przekaźnik już podłączony. Czy wszystko działa? Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Dobra robota. Wiesz, jak wrócić, nie?
No wiem.
pięć tysięcy punktów. No dobra. To e, będziemy już kończyć. Zjadę na dół. E, weźmy sobie umiejętności, dodajmy sobie punkty. Tak jak mówiłem, e, będziemy się kłonić w stronę tą. E, naucz się wytwarzać gwiazdki. Trzema dodatkowo. O, gwiazdki wybuchające by się przydały wspomagacze. Mistrz pakowania lepszy. Chyba. Tak mi się wydaje. Dobra. E, regeneracja zdrowia. Kopnięcie z wyskoku. Pozwalaj, powalaj wrogów kopnięciem z wyskoku podczas sprintu. Dobra, rzut judo. To będzie dobre. Przyda nam się to. No i dobrze. Także dziękuję wam za oglądanie. W tym odcinku to będzie na tyle. Następny będzie... W następnym będzie dalsza część. Także jeżeli wam się spodobało, to strzelcie łapę w górę. Zostawcie suba i napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wam się podobało i co mam poprawić w swoich filmach. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się.